Siemanko, dzisiaj nagrywam odcinek urodzinowy, bo dostałam mnóstwo pisaków i tak dalej. No więc zaczynamy. To są flamastry dwustronne z Kidea, kolorki pastelowe. No więc już otwieramy i robimy tutaj próbnik na kartce. Są tutaj dwanaście, dwanaście kolorków. W zestawie jest też jeden szary. No więc tutaj ja już wyciągam. Pierwsza to jest taka, jakby można powiedzieć, że pędzelkowa końcówka, a druga, druga to jest taka cieniusieńka. No, tak wygląda pierwszy pisak. No to ja, ja zrobię te próbniki, no. Pisaki są dosyć prosto wykonane, bo jest ogólnie pisze tylko Kidea i taki kameleon. Powiem szczerze, że na przykład y, ten żółty, on wcale nie jest pastelowy. Y, z kolei co widzę to tutaj, o, ten kolor, y, to on jest taki skórzasty, y, no ale ogólnie zaskoczyłam się tym, bo te pisaki prawie w ogóle nie są pastelowe, a strasznie jakby na opakowaniu to strasznie wyglądają na pastelowe, takie piękne, ładne kolory. No nie mówię, że on są, one są brzydkie, no ale niektóre to w ogóle nie są pastelowe. A ten zobaczcie, taki różowy, a tutaj ten bardziej przypomina do skóry. Ale totalna różnica. No kolorki tutaj wyglądają na bardzo, bardzo ładne, pastelowe. No ale no na przykład zdziwiłam się bardzo o tym, bo ten wygląda o tak. Widzicie? Widzicie tą całą kartkę? Niektóre kolorki, znaczy większość kolorów to w ogóle nie jest pastelowa, a ten szary to on bardziej przypomina brąz, znaczy zielony. Następna rzecz to są zakreślacze pastelowe. Pięć kolorków, no więc otwieramy. Tutaj mamy zielony, niebieski, yy, różowy, fioletowy i żółty. No. O matko, jak ciężko się otwiera.
No, ten niebieski, taki koala, e, serio bardzo ładny pastel. Następny różowy. No, różowy już nie jest aż taki pastelowy, ale bardzo mi się podoba. Na pierwszy raz to się bardzo ciężko otwiera. No i opakowanie znowu proste. Yy, ogólnie, ale ten zielony chudy. Ciężko się zamyka, ciężko się je otwiera, ale ogólnie git. E, najładniejszy z tych wszystkich kolorków to ogólnie jest ten niebieski, bo on serio jest pastelowy, a inne to są takie normalne kolory. O, a ten zielony jest strasznie chudy jak na zakreślacz. E, no to są mar- e, flamastry Jumbo, jak tu piszę, dwadzieścia cztery kolory. E, e, no więc zaczynamy kolorować. E, te pisaki są jednostronne i jest ich dużo, dużo. E, z tyłu mamy o przyjaciele. Dobranoc, dzień dobry, proszę, przepraszam, cześć i do widzenia. E, można taki podstawowy rysunek wykonać nimi, e, ale my na tym odcinku tego nie zrobimy, bo tych rzeczy jest naprawdę dużo i bym nie chciała przedłużać już. No ale okej. Okay. No to ja już zaczynam e, robić, no wiecie co. E, ogólnie bardzo się cieszę szarym, bo szary bardzo ładnie wygląda. Pomarańczowy, e, no nawet git. E, no i ogólnie najbardziej jestem ciekawa tego koloru. E, opakowanie jest ładne, bo tutaj mamy Be Happy. E, no i są ogólnie zwierzątka, no. No to ja już zaczynam tutaj przyspieszać. O. Ale kolory serio bardzo ładne. E, no tutaj już nie obiecywali, że będą pastelowe. E, no ale trochę nie pasują mi do tego opakowania. E, ten to w opakowaniu przypomina strasznie taki kolor do skóry, a tak naprawdę żółty. No ogólnie bardzo się ucieszyłam, że będę miała jakiś kolor do skóry. No ale z tych pierwszych pastelowych było aż dwa tego skórzaste. Tak wygląda próbnik tych wszystkich kolorów. Nie wiem, czy mówiłam, ale wszystkie dzisiejsze pisaki, markery, flamastry są z Kidei.
E, no tutaj dostałam też takie pisaki trzydzieści sześć kolorów, no ale ich jest mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo i nie zdążę ich pokazać na tym odcinku, więc pokażę je po prostu w następnym odcinku. No. E, tutaj są markery do tkanin i obuwia, e, dziesięć żywych kolorów. E, no i na tym odcinku też nie zdążę niestety ich pokazać, no ale e, na następnym chyba się uda pokazać. Bym chciałam Wam powiedzieć, że zrobiłam o taką pracę. Tutaj jest długopisem, kredkami i moimi e, mm, no, pisakami. E, No i na następnym lub jeszcze następnym odcinku e, zrobię tymi moimi nowymi pisakami, flamastrami. E, no ogólnie na dzisiejszy odcinek to już tyle. E, bardzo pozdrawiam wszystkich widzów, dajcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No to do zobaczenia, pa!